Witajcie moi drodzy, ja jestem Nayonet, a dzisiaj zagramy sobie z e, małą ekipką e, Phasmophobię na e, trybie koszmarnym. E, postaramy się go przejść i dowiedzieć się, jaki to jest duch. E, będzie to ciężkie, ale myślę, że nam się uda, bo jest nasz aż, aż trzech. E, no i co? Ja, ja was zapraszam do oglądania i lecimy. Dobra, jesteśmy już ogółem w grze.
Kto ma krzyż, panowie?
Jest ze mną Torbix i Doma. E, I spróbujemy tutaj jakoś troszkę próbujemy wygrać. Jesteśmy na trybie koszmarnym, więc mamy zniszczone te dwa monitory z aktywnością i naszą psychiką.
Dobra, wiecie co, chłopaki, mi się wydaje, że Hunta na razie nie będzie.
Nie no, co ty gadasz? Hunt może być od razu. Tylko czekajcie widzowie, ja tutaj grę przyciszę.
Tak, idę korki włączyć.
Dobra, wiem, to pomieszczenie.
Nie, drzwi od piwnicy. Wszystkie drzwi są uchylone.
No bo on tutaj aktywny będzie.
Ty, czekaj, tu nie ma.
Doma, chodź ze mną. Sprawdzimy początek domu.
Już. E, to jest ten korytarz jak coś, bo tu już jest ten. Nie?
Znaczy tutaj jest pięć stopni.
Korki nie było.
W zasadzie było...
Ale już włączyłem korki.
Ej, bo nie ma żadnych kryjówek.
W zasadzie byłoby... No, nie ma, w zasadzie jest chyba tylko jedna. Byłoby najlepiej, gdyby to był ten korytarz. Tak tutaj wszędzie jest po dziesięć stopni max. Więc trzeba uważać. Ale pamiętajcie, że...
To jest ten korytarz cały, wiecie? To jest pięć stopni.
Pamiętajcie, że...
To jest pięć stopni, guys.
Pamiętajcie, że oni jednego dowodu. Ale tutaj jest jedenaście na przykład.
pięć stopni.
To jest jedenaście.
pięć stopni.
A ja mam ten pokój z czterema, to korki jeszcze dwa mam teraz. Korki nie są jeszcze, jakby nie nagrzały się.
No.
Okej.
Najgorsze jest to, widzowie, że grając w trybie koszmarnym, duchy nie ukazują jednego dowodu.
Ja tu zapalę światło, bo się boję. No widzowie, nie boimy się.
I hunt może być wręcz natychmiast.
My to dobre chłopaki, my się nie boimy.
I one będą bardzo aktywne.
Chyba.
Chyba coś wszędzie jest tak zimno.
Ej, dobra.
No, I guess.
Bo to jest koszmarny, to one, one i tak jednego dowodu nie ukazują, pamiętajcie, nie?
I guess to chyba garaż. Ale póki co idzie nam dobrze, naprawdę.
Nie, nie idzie nam dobrze.
No, nikt jeszcze nie zginął.
Ha no, na koszmarnym.
Idzie nam faktycznie.
A ja bym tak świateł nie rozpalał, bo się jeszcze zdenerwuję.
Patrz, Osama na...
Zapalaj tyle.
Osama, Osama.
No, sana. Dobra, e, to chodź.
Musimy szukać pomieszczenia, gdzie jest minusowa temperatura.
Dawaj do master bedroom, ale...
Wiem, który to będzie, to będą te pokoje na prawo.
To będzie master bedroom z tą łazienką i tym... Ej, to jest trzy stopnie, no tutaj to musi być tu. Ej!
No, się... O, widzę go.
Gdzie był?
O cholercia.
Widziałem go spokojnie. Tutaj na korytarzu, właśnie stąd wychodził.
Tutaj są trzy stopnie ogółem. Tutaj, w tym małym pokoiku. To może być tutaj?
Czekaj, dziewięć.
Ta, może.
Może.
A może być też ten duży, bo widziałem, jak skądś gdzieś tutaj idzie. Może to być też korytarz. Nie, korytarz nie, co ci powiedz. To jest ten
No, dużym to
Tutaj jest pięć
pokój tutaj.
jest dziewięć.
stopni.
Dużym to jest jedenaście.
A temperatura już się jakby rozgrzała, korki?
Chyba trochę jest cieplej.
To myślę, że tam to będzie, wiecie?
Dobra.
Tam to będzie. Chodźcie po resztę sprzętu.
Chodźcie.
Dobra widzowie, ja tam wyrzucam itemy.
Trzeba postawić drugi krzyż, którego oczywiście nie mamy, bo po co?
Ja tam wyrzucam itemy e, i będziemy starali się go tam e, unicestwić tego ducha.
Też mi kamerę ten.
Więc ja tam biorę E M F-a i motion sensor.
Jesteście?
A jesteśmy, jesteśmy.
Odbiór.
Odbiór. Dobra.
Ej, a nawet jeśli tu jest jedna kryjówka, to ten, a nie kryjówki. Na korytarzu i tam w tym małym holu, co nie?
A znaczy ona jest tylko na tym głównym korytarzu jakby. Czekajcie, mąż. Ha! Nie.
Kamerę mi zbagował w drzwiach, no.
Drzwi zamknął.
Nie. Ale patrzcie, jaki agresor, co nie?
Muszę tak postawić, żeby drzwi nic nie robiły tej kamerze. Dobra, chyba jest git.
Potem zobaczmy, czy są jakieś fingerprintsy, co nie?
Dwójka E M F-a, albo trójka, nie, nie widziałem dokładnie.
Ale duchy i tak ten. Jeden dowód.
No, ale tak, wiem.
Póki co to może być książka albo coś.
Dlatego musimy tam jak najwięcej dowodów zdobyć. Będziemy musieli się to wszystko zdobywać, bo... A potem zgadywać ducha, to znaczy kogo szuka.
A ile, ile hajsu dostaniemy jak ten? Jak, czekaj, zobacz jak jest ułożona moja kamera.
Można... Można zgadywać na ten, na podstawie tego, jak się zachowuje, nie?
No to jest trochę agresywny, to... Gdyby był demon, to by była chyba od razu mroźna, więc wiecie. Ja na...
E, a ile to dostaniemy hajsu za ten?
Mam nadzieję, widzowie, że nie będzie to demon, bo będziemy mieli lekko przesrane.
Dobra, chodźcie tam.
Dobra, a wzięliście wszystkie rzeczy?
Orbów nie ma chyba.
Albo ukrył, albo ukrył, albo ukrył.
Orbów raczej nie ma.
Idziemy.
Ale nie wiem, po co jeszcze trzymam termometry, jakie mamy misję. Sól. Oni tam mają termometry, więc ja wezmę sól, bo wiecie, pieniądze się liczą, a tutaj nie odzyskujemy e, pieniędzy z wyposażenia, więc rozumiecie to, nie? Dobra, ja tam sól rozstawię. Ej, Doma, chodź ze mną tam na chwilę. Dobra, pójdę z wami na razie.
Okej.
Ja się boję iść samemu, szczególnie na tym trybie, bo na amatorze lub średnim jest co innego, ale na tym trybie boję się samemu tam chodzić, bo akurat jest właśnie hunt i tylko ja będę mógł umrzeć.
Póki co obserwujemy, co nie?
A tak bym nie chciał, żeby było. Pamiętajcie, że może ukryć ten dowód, nie?
No na razie wszystko jest ukrytym dowodem.
No, to znaczy ja bym żadnego nie skreślał ogółem, bo wiecie. Może się okazać, że po prostu ukrył.
Mi się wydaje, że trzeba tam jeszcze jedną.
To nie jest chyba ten pokój.
A książkę postawiliście? A bo to jest ten korytarz cholerny.
Nie ma fingerprint.
Nie, ja też może umiem zmieniać pokój w tym trybie, nie?
No, no, no może zmieniać właśnie. Ja bym sól rozstawiał, żeby zobaczyć, gdzie on najczęściej chodzi, co nie?
dwanaście stopni tu jest, zmienił.
Cholera.
E M F-em go poszukajmy.
Wszędzie jest dwanaście.
Ja nie mam termometru,
Zmienił pokój.
Cholera.
więc tutaj...
Trzeba idę szukać.
Boże, jakie to błędne.
Ej, to ja może wezmę krzyż, co?
No chyba w garażu jest.
Nie, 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 wiesz, zostaw go tam, zostaw go tam na razie.
Ja wezmę krzyż. A no skoro to nie jest jego pokój, no to...
Ja nie mam termometru, więc ciężej gdzie to jest.
Nie, w garażu też jest ciepło. To nie garaż.
To piwnicę sprawdźmy, bo ja nie mam termometru tam.
No już idę sprawdzić.
Ja idę z tobą, ja mam E M F-a, to od razu aktywity sprawdzimy.
Tu jest, ej, tu jest! Tu są dwa stopnie, cztery stopnie. Cztery stopnie są.
Gdzie jest?
W jadalni, w jadalni.
W kuchni, jadalnia, jadalnia.
A tutaj E M F jest na
Patrz, widzisz?
To szybko
jedynce.
Tu, tu jest tak...
poprzenosi te rzeczy.
Chodź, bierzemy
Jest tak
Jak
rzeczy.
dziwnie...
kamera. Bo zaraz znowu zmieni.
Chodźcie, chodźcie, przenosimy. Więc ja wezmę, e, ty weź krzyż Doma.
No już biorę, już biorę.
Ja tutaj... Już. O, już biorę. Nie, zabił mnie!
Zabił mnie.
Nie też.
A nie, widzowie, umarliśmy, więc challenge się
Zabił! Każdego zabił.
Każdego zabił.
<laughs>
Umarliśmy wszyscy. No, niestety widzowie, jak widzieliśmy, jak widzieliśmy i wy widzieliście, duch nas zabił. E, zapomniałem już w zasadzie o tym, że <laughs> zabójstwo wydłuża polowanie, ale no co, chodziło tylko, żeby spróbować, miał być tego, miał być to swego rodzaju challenge. E, no i co, spróbowaliśmy, no i się nie udało. To zaboli na pewno mnie, który wziął jedne z najlepszych itemów, bo oni nie brali w zasadzie nic wartościowego, ale no co, e, myślę, że odcinek się wam spodoba, e, z Phasmophobii na pewno się pojawią jakieś jeszcze, e, no i co, cześć!